O, ja tu mam na działce nie tylko pszczoły, ale też swoją własną salamandrę. Ona sobie mieszka w norce przy studni. No i widzę, że wychodzi sobie wieczorami na spacery. Może bym się zajął hodowlą salamandry. Może by mi to wychodziło lepiej niż zbieranie miodu od pszczół. No, śmieszne stworzonko. Dobra, nie przeszkadzamy jej. Cześć, z tej strony Bartek. Po okresach chłodu chcę zajrzeć, czy mateczki jakieś podjęły czerwienie. Tu jest matka, która już wcześniej czerwiła. Ja zobaczę, czy mi się w ogóle uda to wszystko jedną ręką pokazywać. Oj, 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 oj. Tak, tu mamy taką powałkę. Trochę dymu. No i zobaczymy. To są właśnie te moje mikruski, do których ja podawałem świeżo wygryzające się matki. To są takie rodzinki weselne, które powiedzmy mają tu mi posłużyć do tego, żeby matka wychowała się, to znaczy nie tyle wychowała, co unasienniła i podjęła czerwienie, tak jak to jest właśnie w klasycznych rodzinach weselnych. Tu są gdzieniegdzie podlane mleczkiem larwy. No i muszę wziąć kamerę, żeby sobie dokładnie oglądać. Tam była dziwna sytuacja, bo tam miałem jajeczka już jakiś czas temu, a teraz mam dosłownie kilka podlanych larw mleczkiem. I no jajeczka widziałem ze 2-3 tak rozstrzelone. Nie wiem, co się stało. Czy to była kwestia tego, że po prostu to ochłodzenie spowodowało, że one zlikwidowały te jajeczka. Nie znalazłem też matki w takiej małej rodzince. No więc nie wiem, zobaczymy. No w razie czego będziemy tą rodzinkę ratować. Tu jest kolejny taki mikrusek. Jeszcze mniejszy, jak widać. Pokarmu mają dużo. I tu była ta najmniejsza matka taka, która się wygryzła jako pierwsza.
No i zobaczmy, czy tu jakieś jajka się w międzyczasie pojawiły. Tu są pszczoły spokojniejsze. A tu jest jeszcze kolejna ramka. Zobaczymy, co tu się dzieje. O proszę, i tu mamy całą ramkę w jajeczka. A tu jest, proszę, tu jest ta matka, nie wiem, czy ją widać. Ona jest niewiele większa, teraz jej troszkę odwłok urósł. Ona była niewiele większa niż pszczoła, a w tej chwili cała ta rama jest w jajkach. Także ona się przed tymi chłodami unasienniła i pewnie wczoraj podjęła czerwień. To znaczy, zobaczymy. No, mikrusek jest naprawdę, to jest jeden z mniejszych tych mikrusków. Zresztą ja je chyba wszystkie teraz pokażę. Zobaczymy. Niech sobie tu siedzi i w razie czego dostanie jakąś pomoc, jak będzie jej potrzebował. Dobra. Jedziemy dalej. Tu jest rodzina, która nie czerwiła jeszcze. Poprzednio również. I zobaczmy, co tu się dzieje. O, jakaś pszczoła z pyłkiem. Tu jest jedna z ostatnich też tych mateczek podanych. A tu jest ramka trutowa. Tu się nie spodziewam jakichś jajeczek. Ale żebym coś tu pracując jedną ręką nie zgniótł. Nie widzę tu jajeczek z tej strony. Dobra, matka tam była, ale nie czerwiąca jeszcze. Także sobie zobaczymy teraz kolejną. Kolejny mikrusek. Ja się spodziewam bardzo dużo łapek w dół, bo to jak takie małe rodzinki, zwłaszcza jak się powie, że się nie leczy i takie małe rodzinki, to jest od razu dramat, co ty robisz. Ale one są do unasiennienia i potem takie same miałem w zeszłym roku rodzinki, one bardzo fajnie wyszły. Na pasiece Las 2 kilka pochodzących z takich właśnie maluchów, niejednokrotnie nawet mniejszych. Bardzo ładnie. O, tu jest mateczka, proszę, taki odwłok ma dość krótki, czyli pewnie jeszcze nie czerwi. Ale jak widać, ona nie jest taka mała znowu. Myślę, że jak zacznie czerwić, to tak, tu jeszcze jajek nie ma.
Jest ta mamusia, chodzi, dobra, żebyśmy jej gdzieś nie zgnietli. Także no, słuchajcie, dość długo to trwa. Nie wiem, czy to jest kwestia braku trutni, czy to jest kwestia tego właśnie, że one są z kwietnia, te mamuśki. W każdym razie na razie mamy no trzy czerwiące, ale w tej jednej to widzę, że są jakieś właśnie tam kłopociki. Dobra. Tutaj nie będziemy zaglądać do tej, bo tutaj się matka straciła i był matecznik zasklepiony, jak ostatnio patrzyłem parę dni temu. A tu mamy ten macierzak w cudzysłowie, czyli tą rodzinkę, która nam wychowywała. I zobaczycie, w jakiej ona jest w tej chwili sile. Ona już została też osłabiona, bo tamta rodzina została z niej utworzona też. Bez jakiegoś zasilania z zewnątrz. Także to jest... Ona była oczywiście mniejsza, tylko miała tutaj pełną ramę pszczół do wygryzienia. I ta matka przed... To jest matka, która się wygryzła ostatnia. Tutaj w tym tak zwanym macierzaku, tak go nazwijmy, po prostu został ostatni matecznik. I no i tu dlatego pszczoły dostały ostatnią matkę, a ona jako jedna z pierwszych dwóch rozpoczęła czerwienie. O, tu są jajeczka, nie będzie ich pewnie widać pod kamerą, więc nawet nie robię zbliżenia, ale są jajeczka już na tym plastrze. I no to jest taka w cudzysłowie solidniejsza ta rodzinka. Ona miała, tak jak mówię, jedną ramkę, reszta pszczoły. O, tu są już pięknie. To też nie wiem, czy będzie widać, ale to jest pięknie podlane. Nie złapię chyba ostrości. To jest pięknie podlane mleczkiem. Pół ramy praktycznie tych jajek odtąd aż dotąd. Także ta rodzinka jakoś tam rusza. Nie wiem, czy znajdziemy matkę przy okazji, jak już patrzymy. Nie jest to dla nas w żaden sposób niezbędne. Dobra, także to jest ten mikrusek, który właśnie wychowywał te wszystkie matki. I mamy na razie stan taki, że trzy rozpoczęły czerwienie, przy czym w jednej jest kłopot. Jedna się straciła i dwie wciąż nie czerwią. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Dobra. A ja jednak w tym roku chyba spróbuję jakiegoś tam wychowu matek. Ja 6 lat temu próbowałem wychowu matek nie na plastrze, właśnie metodą ratunkową, tylko hodowlaną. Raz jeden spróbowałem, wtedy mi nie wyszło zupełnie i stwierdziłem, nie ma sensu. Po prostu pszczoły doskonale sobie radzą z wychowem matek na plastrze. Ja sobie doskonale też radzę z organizacją tego. Ja wiem, że to wszystkich tam oburza. Łapki w dół się pojawiają.
Ale jakby, no, trudno się mówi. A tu jest właśnie kolejny taki mikrusek. Ja pewnie nie powinienem jej ruszać. Tu jest, popatrzcie, no on siedzi no na czterech luźno ramkach powiedzmy, bo ma 5 ramek i tak na obrzeżach gdzieś się pojedyncze pszczoły pojawiają. I to jest kolejny mikrusek, który ma matki wychowywać. To jest mikrusek utworzony z rodziny R2, czyli z pasieki R2, 3. Czyli ta obecnie moja, po podziałach rodziny przedwojennej, obecnie najsilniejsza rodzina. Teraz popatrzcie, jak to wygląda. Ja tą ramkę wyjmę, choć nie powinienem jej ruszać, ale będzie co będzie. Ta rama była cała zaczerwiona od dechy do dechy, z wyjątkiem paru dosłownie na obrzeżach ramek. I tu mamy jeden matecznik, tam od tyłu mamy 3, 4, czyli łącznie będzie 6 mateczników tutaj na tej ramce. I ta pszczoła, która właśnie tu już była w czerwiu zasklepionym, ona już ze środka się wygryzła, stąd ta rodzinka jest silniejsza. I dosłownie tak jak widzicie, taka rodzinka ma wychować 6 mateczników, praktycznie nie miała żadnych larw do karmienia. Więc moje zdanie jest takie, ja tam ostatnio na blog wrzuciłem taki post, kto chce, to zapraszam serdecznie, dość długi, w którym opisuję tę całą metodę z matkami, opisuję, że i dlaczego nie uważam tego za optymalną sprawę. Ja bym chciał się skupić na matkach rojowych i być może będziemy w tę stronę zmierzać, ale no to jest kwestia jeszcze tego, żeby to jakoś zorganizować. Dobra, także ja spróbuję w najbliższych dniach, nie wiem, czy nagram o tym film, czy nie, spróbuję w najbliższych dniach właśnie tego wychowu, może tego tak zwanego hodowlanego, czy jak go tam zwał, i zobaczę, jaki będzie efekt u mnie, czy się to uda, czy się nie uda. A tam jest kolejny taki mikrus jeszcze na ramce warszawskiej poszerzanej, do niego zaglądnę, ale bez kamery. On został przywieziony tutaj z tą rodziną na 11 ramkach warszawskich poszerzanych i z tamtej dużej rodziny zostały odebrane dwie ramki pszczół do osobnej rodzinki, żeby właśnie osobno matki wychowywać. Także tam zostało 9 ramek, tu zostały dwie. No i też zobaczymy, ile będzie mateczników, w jakim stanie, tak dalej, i tak dalej. Ale to jest na robota na przyszły wtorek, środa. Te matki powinny się zacząć gryźć. Tak mi się wydaje, że we wtorek może być pierwszy. Dobra.
Dzisiaj jest niedziela. Jest ósmy dzień po tym, jak osierociłem tą rodzinę. Ona ma tu nałożoną nadstawkę z suszem w razie gdyby coś tam zebrała. I co, słuchajcie, no optymalny termin podziałów z moich doświadczeń to byłby wtorek. Dzisiaj mamy niedzielę wieczór. Ja się zdecydowałem dzisiaj zrobić te podziały z następujących powodów. To znaczy tak, we wtorek ma być jakieś tam załamanie pogody 12 stopni i nie chcę wtedy do tych pszczół zaglądać. Ewentualnie jak pogoda pozwoli po południu, to przejrzę, czy jakieś pierwsze matki się nie wygryzły, żeby je wyłowić. Natomiast nie chcę jakoś tam wtedy rozbebeszać im za bardzo aż tak. No zobaczę, bo będę miał wtedy jakieś mniejsze rodzinki i może mi się dzięki temu uda łatwiej coś wyłowić, może szybciej dzięki temu to pójdzie, albo po prostu odpuszczę i w razie gdybym uznał, że jest za zimno, nie wyłowię tych matek, no to powiedzmy, że jak zrobię tych rodzinek 3 albo 4, to będzie mi mniej szkoda, jakby one się ewentualnie ścięły z pozostałymi, czy zniszczyły mateczniki, niż w momencie, gdybym został z dużym macierzakiem, za to bez wykorzystanej tej przerwy w czerwieniu i genetyki do dalszych podziałów. Więc dlatego się decyduję dzisiaj, a dlaczego nie jutro? No z prostego powodu. Dzisiaj mam chwilę, a jutro robota cały dzień, więc jakby nie chcę tutaj się jakby odrywać od roboty, tylko po prostu dzisiaj się zajmę tymi pszczołami. Ja sobie przygotowałem, jak widać tutaj, skrzynki. Generalnie nie wiem, czy je wszystkie wykorzystam, ale przygotowałem 4 skrzynki. Nie wiem, ile tych odkładów zrobię. Zobaczymy, tam jest 9 ramek. Chciałbym docelowo z tej rodziny mieć 5 lub 6. Czy się uda, nie wiem, nie mam pojęcia. Oczywiście wliczam w to tą jedną ze starą matką, która została na pasiece K. Więc tak jak mówię, chciałbym z tej rodzinki mieć co najmniej 5, dlatego że to jest obiecująca genetyka i z tych silniejszych, no chciałbym te silniejsze podzielić docelowo właśnie na minimum 5 rodzin. Dlatego przygotowałem tyle tych skrzynek, natomiast no po prostu, no jak będę miał rozbebeszone gniazdo, a tu mam kawał drogi, no to nie chcę wtedy latać po ewentualnie skrzynkę, gdyby się okazało, że jest potrzebna. Wolę, żeby ta praca została w cudzysłowie zmarnowana i żeby skrzynka została przeniesiona pusta tam i z powrotem, niż właśnie przedłużać przy otwarciu ula. No co, nie znalazłem niestety moich stóp tutów, natomiast na pewno ubieram rękawice, dlatego że jak te ule tutaj przynosiłem, nie zbliżając się, te ule tam leżą, nie wiem, 3-4 metry od tego ula, w którym są pszczoły, to one już zaczęły gonić. Także pazur rodziny przedwojennej pokazują, chociaż to już jest chyba trzecie pokolenie, U mnie i zawsze były spokojne, ale widzę, że tym razem, nie wiem, może taka burzowa pogoda dzisiaj troszkę i przez to jakieś takie się zrobiły bardziej nerwowe. Natomiast no, tam jak otwierałem ten duży ul, to widzieliście na filmie, że ona po prostu była spokojna i także te pszczoły generalnie nie są agresywne. Natomiast no, one nie lubią bezmateczności. Te rodziny przedwojenne w zeszłym roku były spokojne zupełnie, w tym roku zobaczymy po otwarciu, ale chyba są troszeczkę z pazurem. No nic, do roboty. No nie chcą mnie zabić, ale na pewno nie jest to oaza spokoju. Te nadstawki, one tam dosłownie parę komórek z nakropem tam zniosły, więc generalnie widzę, że wolą w to miejsce wrzucać, gdzie się tam ewentualnie pszczoły wygryzają. Nie wykorzystywały tej nadstawki, nie było potrzeby jej tutaj zakładać. Chwilę tylko nad ulem, żeby pokazać. Ta rodzina w tej chwili ma 9 ramek. Jest ten ul dość fajnie wypełniony. No ale ja nie będę nagrywał tego, bo się pszczoły denerwują. Także tyle tylko stąd. No i słuchajcie, jestem po podziale. Tu się nie zdarzyło nieszczęście, bo się urwał plaster. Ten plaster tam został wrzucony do ula. No ale to jest właśnie to, że jak jest plaster wielkości warszawskiego poszerzanego, niewzmocniony, no to to się niestety może zdarzyć przy przewożeniu, jeżeli ten plaster jest, tak jak teraz w szczycie sezonu, obciążony czerwiem i miodem. Pszczoły są niespokojne, ale obyło się bez żądeł do tej pory, przy czym jestem w rękawicach. Została rodzinka ostatecznie podzielona w taki sposób, że do każdej, tu do tych dwóch skrzynek mniejszych po lewej i do tej skrzynki poszło po mniej więcej tak plus minus dwie ramki pszczół. W każdej jest bodajże 2 czy 3 mateczniki. Spróbuję te matki wyłowić, ale nie wiem, czy mi się uda. Tej rodzince oczywiście zabiorę tą nadstawkę, bo jest jej niepotrzebna zupełnie do niczego. No i mamy ostatecznie na tą chwilę z tej rodziny 6 rodzin, bo mamy teraz w tej chwili podział na 4, mamy macierzak na pasiece K, no i na mojej pasiece tutaj mamy wcześniej zabranego mikruska dwuramkowego, także każda z tych rodzin ma, tak jak mówię, 2, 2, 3, 4 mateczniki, ta ma chyba 3 w macierzaku albo 4. Jeszcze są, słuchajcie, w tej chwili Mateczniki w fazie otwartej. A mamy dzisiaj 8. dzień, bo w zeszłą sobotę ta rodzina była osierocona, czyli musiały pszczoły zakładać te mateczniki na jakby larwach, które w chwili osierocenia były jeszcze jajeczkami. Także pszczoły zakładają mateczniki na larwach w każdym wieku. Ja tu będę próbował, jak pogoda pozwoli, od wtorku, a jak nie, to od środy rano czatować w tych rodzinach i spróbuję tych mateczek wyłowić jak najwięcej, albo dla nich zostaną zrobione rodziny, albo jeżeli będą jacyś chętni, to ja te mateczki mogę oddać. Tam jest rozzłoszczony macierzak po przedwojennej. No, zamykając ul i zrzucając pszczoły z nadstawki, to jeszcze dostałem 3 czy 4 żądełka w skarpetki. No cóż, nie lubią te pszczoły, jak się im gmera po ulach. Cześć. No i tu słuchajcie, mieszka.